Dobrze, poruszymy teraz, kochani, temat, bo też jest dużo zapytań o sprawy zawodowe, znaczy takie bytowo-sądowe, tak urzędowo-sądowe. Wszelakie sądowe, rozwody, spadki, jakieś darowizny, nie wiem, no przeróżne, tak, kłócenie się o coś, tak jak tak samo i bytowe. Lecimy. Sądowo, bytowe takie zobaczymy. Sądowo, no takie sądowe, urzędowe, tak. Lecimy też na 3, kochani. Proszę sobie, wybierzecie sobie gromadkę. 1, 2, 3, 1, 2, 3. I jak to się będzie miało? Czy to zakończył się sprawę w 2021 pozytywnie dla Was, czy trzeba będzie się szarpać dalej? Lecimy jedyneczka. Aż od razu urząd. Szybkie. Powiem tak. Jak będzie to wyglądało w taki sposób, że sprawiedliwość będzie szybko działała, niby będzie świetliście, ale w pewnym momencie będzie jakiś haczyk, trzeba to będzie albo przesunąć, albo zostanie przesunięta, czy sprawa, czy coś o co walczycie, zostanie przesunięte, ale w ostateczności pokazuje się piękny wynik, że nawet to złe od Was odchodzi. Za dużo macie świetlistych kart, żeby się okazało, mało tego, odkryje się jakaś tajemnica, która doprowadzi do sukcesu i załatwienia spraw w bardzo pozytywny sposób dla Was, drogie jedyneczki. Także tak, dla Was z korzyścią, ale po odkryciu dopiero jakiejś bardzo niewygodnej, brzydkiej, niechcianej tajemnicy, tak jak najbardziej tak sprawa się rozwiąże. Sprawy, nie musi być sprawa, to mogą być sprawy, ale tak będzie. Macie bardzo dużo świetlistych, porządnych, mało tego sprawiedliwych kart, więc myślę, że coś będzie na chwilę zblokowane, ale później bardzo ładnie się zakończy. Dwójeczka. Nie będę rozkładała, słuchajcie, dalej. Tak, jest to sprawa z przeszłości, być może są to rozwody, bo tu są też, pokazuje się rozwody, ale może chodzić i o domy, tak o miejsca zamieszkania, tak jak najbardziej, tak, świętujecie, jesteście, słuchajcie, dwójki zadowolone, czyli werdykt jest na waszą korzyść, chcę wam powiedzieć. Trójeczka. Przeciążenie, chodzi o dom, o rodzinę. I tu może być problem. Czysta droga. Czeka Was czysta droga i karty nie pokazują trójeczki rezultatu. Tutaj jest tak, walka o dom, walka o rodzinę, walka o sprawy związane z dziećmi, też jednocześnie nie ma czasu na działanie, coś przetransformuje, tak jakby się, nie wiem, czy zmieniło prawo, czy cokolwiek innego. Już czujecie się zubożeni, jest czysta droga, stajecie na czystej drodze, czyli ale zostajecie zubożeni bardzo mocno. I karty mówią, że jesteście samotni, dalej nie sięgam kartami, bo one już nie chcą dalej mówić, to tak jakby się sprawy nie, to tak jakbyście zaczynały coś od początku, nie poddajecie się, jesteście samotne, ale nie poddajecie się, Później wchodzi nowa siła, ale myślę, że sprawy, jeżeli by się miały zakończyć, to z wielkim zubożeniem dla Was idziecie na czystą drogę, tak? Jesteście samotne w tym wszystkim, w całym tym postępowaniu, natomiast wydaje mi się, że sprawa się tak łatwo nie zakończy i może być tak, że zahaczy o rok 2022, bo jeżeli o 21, no to jest to bardziej problematyczne dla Was, niż wam by się wydawać mogło. Chociaż tak jakby, jeżeli przegrywacie, to podejmujecie walkę dalej, to tak jakbyście mieli jeszcze kilka instancji do walki, do tego, żeby walczyć dalej i później macie tą samotność, jest pokazane, ale no, w ostateczności przełożyłam i dziesiątka kielichów, czyli ogólnie zwyciężycie, ale myślę, że będzie to, drogie trójeczki, wymagało czasu i myślę, że będzie to dłużej niż ten rok 2021, także tak to widzę w sprawach, słuchajcie, z karnych, jakichś sądowych, spadkowych i tak dalej, i sprawach takich urzędowych typowo. Pozdrawiam, kochani, serdecznie.